Środek lata przynosił ze sobą nie tylko upał, ale i powiew nostalgii. Słońce nie oszczędzało nikogo, a szczególnie tego niewielkiego mieszkania na czwartym piętrze starego bloku. W kuchni, skąpanej w złotych promieniach poranka, Ewa przygotowywała śniadanie, starając się nie myśleć o narastającym w niej napięciu. Ewa miała 32 lata i była w szóstym miesiącu ciąży. Jej życie, które kiedyś toczyło się w zawrotnym tempie, teraz zwolniło, a każdy dzień wypełniały ciche rytuały, poranne parzenie kawy, przeglądanie katalogów z meblami dla dziecka, krótkie spacery wokół osiedla. Choć czuła się spełniona jako przyszła matka, w jej sercu rosła coraz większa pustka. Michał, jej mąż, który kiedyś był jej największym wsparciem, stawał się dla niej obcym człowiekiem. Od kilku miesięcy Michał coraz częściej wracał późno z pracy. Wcześniej Ewa tłumaczyła sobie to stresującymi projektami i odpowiedzialnością, jaką brał na siebie w związku z nadchodzącym rodzicielstwem. W końcu niedługo miało się im urodzić dziecko, przecież musieli być przygotowani finansowo. Ale w głębi duszy czuła, że to nie tylko praca odciągała go od domu. Michał, co opowiesz na to, żebyśmy po powrocie z urlopu wybrali się na badania prenatalne? Zagadnęła go pewnego wieczoru, próbując wpleść w rozmowę coś, co mogłoby przywrócić dawną bliskość. Jasne, zajmę się tym, przypomnij mi później, rzucił beznamiętnie, nie odrywając wzroku od telefonu. Ewa poczuła ukłucie w sercu. Dawniej takie rozmowy były pełne emocji, planów na przyszłość, wspólnych marzeń. Teraz każde słowo z jego strony wydawało się mechaniczne, jakby było jedynie formalnością, którą musiał spełnić. Wciąż jednak miała nadzieję, że nadchodzący urlop pomoże im na nowo się do siebie zbliżyć. Miały to być ich pierwsze wspólne wakacje od lat. Kiedyś, zanim pojawiły się problemy z pracą Michała, regularnie wyjeżdżali na krótkie wycieczki. Uwielbiali wspólne wypady nad morze, spacery po plaży, nocne rozmowy przy kieliszku wina. Ewa pragnęła, by te wspomnienia wróciły, wierzyła, że potrzebują tylko czasu razem. Rankiem, 2 dni przed planowanym wyjazdem, Ewa przygotowywała się jak zwykle do codziennych obowiązków, kiedy zadzwoniła do Michała. Pracował od samego rana, a ona chciała przypomnieć mu o kilku szczegółach związanych z podróżą. Michał, kiedy wrócisz dzisiaj do domu? Myślałam, że moglibyśmy wieczorem porozmawiać o tym, co jeszcze musimy zabrać, zapytała z nutą entuzjazmu w głosie. Nie wiem jeszcze, Ewa. Może być późno. Mamy kilka ważnych spotkań, a ja muszę to wszystko ogarnąć przed urlopem, odpowiedział sucho, jakby to była rzecz oczywista. Ewa poczuła znajome ukłucie niepokoju. Znów miała wrażenie, że coś przed nią ukrywa. Postanowiła jednak nie robić z tego afery. W końcu miał być urlop, miało być miło, więc nie chciała psuć atmosfery. Ewa nie mogła zasnąć tej nocy.
W głowie kotłowały się różne myśli, obawy i domysły. Czy jej relacja z Michałem naprawdę się rozpadła? Może to tylko chwilowy kryzys? Miała nadzieję, że wyjazd pomoże im na nowo znaleźć wspólny język. W końcu od dawna nie spędzali czasu razem, bez pracy, bez stresów codzienności. Następnego dnia rano Ewa wstała wcześniej. Zrobiła śniadanie, spakowała rzeczy do walizki i czekała na Michała, który miał wrócić z pracy i razem z nią udać się na wakacje. Sprawdziła wszystko po dwa razy, ubrania, kosmetyki, książki, które chciała przeczytać na plaży. Była podekscytowana, jakby miała na nowo odkryć ich relacje. Michał wrócił późnym popołudniem. Od progu wydawał się zmęczony, zniecierpliwiony, jakby jego myśli były zupełnie gdzie indziej. Rzucił torbę na podłogę i zmarszczył brwi, widząc spakowane walizki. Co to za walizki? Zapytał z niechęcią w głosie. No jak to co? Przecież mieliśmy jechać nad morze. Spakowałam nas, żebyśmy mogli szybko ruszyć w drogę. Ewa starała się mówić lekko, choć w jej głosie kryła się niepewność. Michał spojrzał na nią, jakby nie do końca rozumiał, o co chodzi. Ja jadę sam, odpowiedział zimno. Nie sądzisz, że w twoim stanie powinnaś raczej odpoczywać w domu? Po co ci taki wyjazd? Lepiej zajmij się sobą i dzieckiem. Myślałem, że to oczywiste. Ewa poczuła, jak coś w niej pęka. Stała osłupiała, patrząc na męża, który właśnie bezceremonialnie pozbawił jej wszelkich nadziei na wspólny czas. Jej ręce zaczęły drżeć, a serce biło tak głośno, że nie słyszała już nic poza tym przerażającym echem rozczarowania. Michał, o czym ty mówisz? Przecież planowaliśmy ten wyjazd razem. Mieliśmy spędzić trochę czasu tylko we dwoje, oderwać się od tego wszystkiego. Myślałam, że to też jest dla ciebie ważne, jej głos łamał się, a łzy zaczynały napływać do oczu. Ewa, przestań. Nie dramatyzuj. Michał był już wyraźnie zirytowany. Naprawdę myślisz, że w takim stanie, w ciąży, będziesz dobrze się bawić? Ja potrzebuję trochę odpoczynku. Po prostu muszę oderwać się od tej całej codzienności. Oderwać się? Powtórzyła, nie wierząc w to, co słyszy. Czyli od nas? Ode mnie? Michał westchnął ciężko, jakby prowadzenie tej rozmowy było dla niego męczące. Nie o to chodzi. Po prostu chcę się zrelaksować. Nie chcę teraz ciągnąć tego tematu. Jutro wyjeżdżam i tyle. Ewa poczuła się, jakby ktoś ją uderzył. Michał nie chciał z nią rozmawiać, nie próbował nawet wyjaśniać. Po prostu uznał, że jego potrzeby są ważniejsze.
Jej serce pękało na pół, ale czuła, że nie ma siły walczyć. Zamiast tego zsunęła się na fotel, pozwalając łzom płynąć. Kiedy następnego ranka Michał wyszedł z domu, Ewa czuła się kompletnie pusta. Stała w oknie, patrząc, jak jego samochód odjeżdża. Gdzieś głęboko w sobie wiedziała, że ten wyjazd to tylko pretekst, ale nie miała odwagi przyznać tego na głos. Była zbyt zmęczona, zbyt przytłoczona emocjami, by walczyć. Przez kolejne dni Ewa starała się znaleźć sens w swojej codzienności. Sprzątała mieszkanie do granic absurdu, gotowała potrawy, na które nie miała ochoty, oglądała filmy, które miały ją rozbawić, ale nie potrafiły nawet wywołać uśmiechu. Czuła, jakby tonęła w morzu własnych myśli i wspomnień, które teraz wydawały się jej tylko daleką przeszłością. Każdego dnia próbowała dzwonić do Michała, ale rzadko odbierał. A kiedy już odbierał, jego głos był zimny, obojętny. Cześć, Michał, jak się bawisz? Starała się brzmieć normalnie, jakby nie było między nimi żadnej przepaści. Jest ok, Ewa. Co u ciebie? Wszystko w porządku? Jego ton był neutralny, wręcz bezosobowy. Wszystko dobrze. Tęsknię za tobą, wiesz? Może zadzwonisz wieczorem, porozmawiamy trochę? Próbowała wyciągnąć rękę, choć wiedziała, że prawdopodobnie spotka się z odmową. Zobaczę, ale nie obiecuję. Mam tu trochę ludzi wokół siebie, wiesz, trudno znaleźć chwilę. Muszę lecieć, odezwę się później. Po tych rozmowach Ewa czuła się jeszcze bardziej samotna. Wydawało jej się, że ich związek jest jak stary, porzucony dom pozornie wciąż istnieje, ale wewnątrz jest pusty i zrujnowany. Przez lata budowali coś, co teraz rozsypywało się na jej oczach. Samotne wieczory stały się dla Ewy torturą. Kiedyś uwielbiała te chwile, kiedy mogła zrelaksować się przy książce lub ulubionym filmie. Teraz każda godzina spędzona sama w czterech ścianach przypominała jej, że coś w jej życiu się kończy. Czuła, że coś jest nie tak, że Michał nie mówi jej całej prawdy. Przez głowę przemykały jej myśli, które starała się odrzucić: zdrada, oszustwo, podwójne życie. Ale zaraz sama siebie karciła za te podejrzenia. Pewnego wieczoru, nie mogąc zasnąć, postanowiła zająć myśli przeglądaniem mediów społecznościowych. W końcu trafiła na profil Martyny, jednej z koleżanek Michała z pracy. Już wcześniej słyszała o niej, Michał wspominał o wspólnych projektach i wieczornych spotkaniach zespołowych, ale nigdy nie przywiązywała do tego wagi. Teraz jednak coś w niej pękło i postanowiła przejrzeć jej profil. To, co zobaczyła, wywołało w niej falę gniewu i rozpaczy. Martyna opublikowała kilka zdjęć z nadmorskiego kurortu, na których był także Michał. Uśmiechnięty, rozluźniony, trzymający w ręku drinka.
Na jednym ze zdjęć Martyna była wtulona w jego ramię, a opis pod zdjęciem brzmiał: najlepszy urlop, jaki mogłam sobie wyobrazić. Ewa nie mogła uwierzyć własnym oczom. Z każdą kolejną fotografią czuła, jakby coś w niej umierało. Te zdjęcia były dowodem na to, że Michał ją zdradził. W jednej chwili wszystkie jej obawy stały się brutalną rzeczywistością. Przestała już płakać, w jej oczach pojawił się chłodny, zdecydowany wyraz. To był moment, w którym zrozumiała, że nie ma już czego ratować. Noc spędziła, wpatrując się w sufit. Myśli wirowały jej w głowie, przypominała sobie wszystkie te momenty, kiedy Michał odsuwał się od niej, kiedy unikał rozmów, kiedy stawał się coraz bardziej obcy. Zrozumiała, że ich związek umierał już od dłuższego czasu, ale ona, zbyt przerażona, by spojrzeć prawdzie w oczy, starała się trzymać pozorów. Teraz jednak nie miała już wątpliwości. Michał wybrał inną drogę, zostawiając ją i dziecko. Następnego dnia, z samego rana, Ewa podjęła decyzję. Wstała, wzięła głęboki oddech i zaczęła pakować rzeczy Michała. Z szaf zniknęły jego ubrania, z półek książki, które należały do niego. Każdy przedmiot, który przypominał jej o wspólnym życiu, lądował w walizkach. Czuła, jakby z każdym ruchem uwalniała się od ciężaru, który ją przytłaczał. W głębi duszy wiedziała, że to nie koniec bólu, ale była zdeterminowana, by zacząć na nowo. Kiedy już spakowała wszystko, postanowiła zadzwonić do teściowej. Mimo że ich relacje zawsze były chłodne, wiedziała, że musi powiedzieć jej prawdę. Z drżącym głosem wyjaśniła, co się stało. Teściowa była w szoku, ale Ewa nie zamierzała tłumaczyć szczegółów. Powiedziała tylko, że Michał nie jest już mile widziany w domu. Po tej rozmowie poczuła się, jakby odcięła kolejny rozdział. Michał wrócił tydzień później, opalony i zrelaksowany. Jego dobry humor szybko zgasł, kiedy zobaczył walizki ustawione w korytarzu. Początkowo myślał, że to jakiś żart, ale wyraz twarzy Ewy nie pozostawiał wątpliwości. Co to ma znaczyć? Zapytał ostro, patrząc na swoją żonę z wyraźnym niepokojem. To twoje walizki, Michał. Możesz je zabrać i wyjść, odpowiedziała Ewa, patrząc mu prosto w oczy. Jej głos był spokojny, ale pełen chłodu. Żartujesz sobie, prawda? Michał próbował się uśmiechnąć, ale w jego oczach widać było niepewność. Widziałam zdjęcia, Michał. Wiem, gdzie byłeś i z kim. Nie musisz już nic mówić. Nasze małżeństwo skończyło się w momencie, kiedy wybrałeś tamtą drogę. Nie będę tego dalej ciągnąć. Michał próbował jeszcze coś mówić, tłumaczyć się, ale Ewa nie chciała już tego słuchać. Jej decyzja była ostateczna. Dla niej i dla ich dziecka to była jedyna słuszna droga odciąć się od przeszłości, zacząć wszystko od nowa. W tym momencie zrozumiała, że nie jest już tą samą zagubioną kobietą, którą była jeszcze tydzień temu.
Teraz była gotowa walczyć o siebie i o swoje dziecko, niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość. Michał, widząc walizki ustawione w korytarzu i pełne determinacji spojrzenie Ewy, poczuł, jak serce bije mu mocniej. Przez cały tydzień jego umysł był pochłonięty beztroską, urlopem i chwilą wolności, której od dawna pragnął. Jednak teraz, stojąc przed Ewą, musiał zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. Wiedział, że popełnił błąd, ale nie spodziewał się, że Ewa zareaguje tak stanowczo. Ewa, nie rób tego. Michał starał się mówić spokojnie, choć w jego głosie wyczuwało się desperację. To nie jest tak, jak myślisz. Martyna to tylko koleżanka z pracy. Tam nie było nic poważnego, po prostu wyjechaliśmy w grupie znajomych. Przecież wiesz, że to wszystko jest przejściowe. Ewa spojrzała na niego, a jej wzrok był zimny jak lód. Przejściowe? Jej głos drżał, choć starała się zachować opanowanie. Michał, przestań udawać. Widziałam zdjęcia, widziałam, jak się do siebie przytulacie. To nie była grupa znajomych, to było coś więcej. Naprawdę myślisz, że będę wierzyć w te wymówki? Michał zamilkł na chwilę, próbując znaleźć właściwe słowa. W głowie kotłowały mu się myśli, scenariusze tego, jak może odzyskać kontrolę nad sytuacją. Wiedział, że Ewa jest zraniona, ale nie spodziewał się, że aż do tego stopnia. Zawsze postrzegał ją jako osobę cichą, wyrozumiałą, która nie podejmie drastycznych kroków. Teraz jednak widział przed sobą zupełnie inną osobę zdeterminowaną, silną i gotową na ostateczne rozwiązania. Dobrze, masz rację, westchnął ciężko, opierając się o ścianę. Tak, coś było między mną a Martyną. Ale to był błąd, głupi, niewybaczalny błąd. Byłem zmęczony, czułem się przytłoczony, to żadna wymówka, wiem, ale potrzebowałem oddechu. Nie chcę jej, chcę wrócić do ciebie. Chcę naprawić to wszystko, co zniszczyłem. Ewa nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Słowa Michała brzmiały jak desperacka próba ratowania czegoś, co już dawno się rozpadło. Patrzyła na niego, a w jej oczach zamiast gniewu pojawił się smutek. Michał, to nie chodzi tylko o Martynę. To wszystko zaczęło się dużo wcześniej. Przestałeś mnie zauważać, przestałeś troszczyć się o nas, o nasze dziecko. Kiedyś byliśmy partnerami, dzieliliśmy się wszystkim radościami, problemami. A teraz? Od miesięcy jestem sama, nawet gdy jesteś obok. Ta zdrada to tylko kropla, która przelała czarę goryczy. Michał zbliżył się do niej, próbując złapać ją za rękę, ale Ewa odsunęła się. Proszę, daj mi jeszcze jedną szansę. Jego głos drżał, a oczy błyszczały od niewypowiedzianego strachu. Wiem, że zawaliłem, ale możemy spróbować to odbudować. Dla naszego dziecka, dla nas. Ewa potrząsnęła głową. Nie ma już nas, Michał. Nie mogę zbudować rodziny na kłamstwach i zdradzie.
Nasze dziecko potrzebuje stabilnego domu, a nie relacji pełnej fałszu i pretensji. Myślisz, że mogłabym ci zaufać po tym wszystkim? Jej głos stawał się coraz bardziej zdecydowany. Nie chcę, żeby moje dziecko dorastało, widząc, jak matka udaje, że wszystko jest w porządku, gdy w środku czuje się pusta. Michał opuścił głowę. Wiedział, że nie ma już odwrotu. Ewa była zbyt zdecydowana, by dać się przekonać jego słowom. Ta rozmowa była ostatecznym przypieczętowaniem końca ich związku. Po burzliwej rozmowie Michał w końcu spakował walizki i opuścił mieszkanie. Ewa zamknęła drzwi za nim, czując jednocześnie ulgę i pustkę. Kiedyś ten dom był pełen śmiechu, rozmów do późna w nocy, planów na przyszłość. Teraz pozostała tylko cisza, przerywana odgłosami ulicy. Przez kolejne dni Ewa musiała zmierzyć się z rzeczywistością, która ją przytłaczała. Pierwsze godziny po odejściu Michała spędziła w milczeniu, wpatrując się w okno i próbując zrozumieć, co dalej. Była w ciąży, sama, bez wsparcia męża, którego kiedyś kochała. Ale mimo tej trudnej sytuacji czuła w sobie nową siłę. Wiedziała, że nie ma już odwrotu, że teraz musi stawić czoła przyszłości, niezależnie od tego, jak trudna może się wydawać. Ewa zaczęła organizować swoje życie na nowo. Zrozumiała, że musi teraz myśleć przede wszystkim o sobie i dziecku. Pierwszym krokiem było ustalenie planu działania, musiała uporządkować sprawy finansowe, skontaktować się z prawnikiem i zacząć myśleć o przyszłości bez Michała. Choć czuła, że jej serce jest pełne żalu, nie chciała, by to uczucie kontrolowało jej życie. W międzyczasie odwiedziła ją przyjaciółka, Marta, która od początku wiedziała, że coś jest nie tak w małżeństwie Ewy i Michała. To Marta była jej oparciem, kiedy Ewa płakała w jej ramionach, opowiadając o wszystkim, co się wydarzyło. Wiesz, Ewa, jestem pod wrażeniem twojej siły, powiedziała Marta pewnego wieczoru, kiedy obie siedziały na kanapie przy kubkach gorącej herbaty. Nie każda kobieta potrafiłaby podjąć taką decyzję. Michał jest dupkiem, ale to, jak sobie radzisz, jest naprawdę godne podziwu. Nie czuję się silna, odpowiedziała Ewa z delikatnym uśmiechem. Czuję się bardziej jak wrak człowieka, który po prostu nie ma wyboru. Ale wiem jedno, nie mogłam dłużej żyć w kłamstwie. Lepiej być samą, niż udawać, że wszystko jest w porządku, kiedy w rzeczywistości jest inaczej. Ewa powoli zaczynała dostrzegać, że życie bez Michała, choć trudne, może być także szansą na coś nowego. Zaczęła planować przyszłość, rozważała zapisanie się na kursy online, które pozwolą jej zdobyć nowe umiejętności. Myślała o tym, jak urządzić pokój dla dziecka, a przede wszystkim zaczęła skupiać się na sobie i swojej niezależności. Ewa wiedziała, że decyzja o rozstaniu z Michałem to dopiero początek drogi. Musiała nauczyć się żyć sama, stawić czoła wyzwaniom dnia codziennego i jednocześnie przygotować się na przyjście na świat dziecka.
Wiedziała, że nie może pozwolić sobie na załamanie, była odpowiedzialna nie tylko za siebie, ale także za małego człowieka, który wkrótce miał się narodzić. Pierwszym krokiem było zorganizowanie swojego życia na nowo. Ewa zaczęła przeglądać oferty pracy, choć wiedziała, że w zaawansowanej ciąży znalezienie czegoś odpowiedniego będzie trudne. Chciała jednak być przygotowana na każdą ewentualność, nawet jeśli na razie miała wystarczające oszczędności. Skontaktowała się także z prawnikiem, aby omówić formalności związane z rozstaniem i kwestią alimentów. Marta była jej największym wsparciem. Razem wybierały meble do pokoju dziecka, planowały zakupy, a także rozmawiały godzinami o tym, jak Ewa wyobraża sobie przyszłość. Te rozmowy pozwalały Ewie na chwilę oderwać się od smutnych myśli i skupić na pozytywnych aspektach nadchodzących zmian. Pewnego dnia, kiedy siedziały przy herbacie, Marta zapytała. Myślałaś o tym, co zrobisz, kiedy Michał będzie chciał kontaktować się z dzieckiem? Wiesz, że może próbować wrócić do waszego życia. Ewa zamyśliła się. Wiedziała, że prędzej czy później będzie musiała stawić czoła tej sytuacji. Jeśli będzie chciał widywać dziecko, nie zamierzam mu tego zabraniać. Ale nie chcę żadnych fałszywych prób ratowania rodziny. On zrobił swoje wybory, a ja swoje. Nasze drogi się rozeszły i nie zamierzam tego zmieniać. Zrobię wszystko, by nasze dziecko miało szczęśliwe życie, ale nie kosztem mojego spokoju. Muszę być silna, żeby być dobrą matką. Ewa czuła, że teraz zaczyna się nowy rozdział w jej życiu. Czasem pojawiały się chwile wątpliwości i smutku, ale z każdym dniem czuła się coraz bardziej pewna swoich decyzji. Wiedziała, że przed nią długa droga, ale czuła, że jest gotowa stawić jej czoła. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, ale także małe zwycięstwa. Ewa uczyła się radzić sobie z codziennością, ale jednocześnie musiała stawić czoła trudnym emocjom. Z jednej strony czuła ulgę, że zerwała z Michałem, ale z drugiej strony wciąż bolała ją świadomość, że ich małżeństwo skończyło się tak tragicznie. Najtrudniejsze były wieczory, kiedy dom stawał się cichy, a myśli same kierowały się ku przeszłości. Ewa często wracała myślami do pierwszych lat ich związku, kiedy wszystko wydawało się idealne. Zastanawiała się, gdzie popełnili błąd, co mogła zrobić inaczej. Te myśli były jak trucizna, powoli niszcząca jej spokój. Jednak za każdym razem, kiedy zaczynała się pogrążać w żalu, przypominała sobie, że teraz najważniejsze jest dziecko. W tych momentach czuła, że musi walczyć o swoje szczęście, bo tylko wtedy będzie w stanie dać swojemu dziecku to, co najlepsze. Kiedy przyszła kolejna kontrola u lekarza, Ewa poczuła się silniejsza. Widok zdrowego, rozwijającego się dziecka na ekranie USG wypełnił ją radością. To przypomniało jej, że mimo trudności ma przed sobą coś niezwykłego, nowy początek, nowe życie. W tym samym czasie Michał, który wyprowadził się do innego miasta, zaczął coraz rzadziej kontaktować się z Ewą.
Jego próby ratowania relacji stały się rzadsze, aż w końcu całkowicie ucichły. Ewa wiedziała, że to tylko kwestia czasu, zanim Michał zupełnie zniknie z ich życia, ale przestało to ją martwić. Przestała na niego liczyć i zrozumiała, że lepiej być samej, niż w fałszywym związku. Kilka miesięcy później Ewa urodziła syna, którego nazwała Filip. Poród był trudny, ale kiedy po raz pierwszy trzymała swoje dziecko na rękach, poczuła niewę radość. Cały ból, wszystkie troski i lęki zniknęły, gdy spojrzała w oczy swojego synka. Marta była przy niej przez cały ten czas, wspierając ją jak tylko mogła. Teściowa również odwiedziła ją w szpitalu, choć ich relacja była chłodna. Michał przysłał krótką wiadomość z gratulacjami, ale nie pojawił się osobiście. Ewa zrozumiała wtedy, że musi zaakceptować, że Michał nie będzie częścią ich życia w takim stopniu, w jakim kiedyś tego chciała. Pierwsze tygodnie z Filipem były trudne, brak snu, nowe obowiązki, ciągła troska o zdrowie dziecka. Ewa jednak czuła się spełniona, jakby znalazła swoje prawdziwe powołanie. Każdego dnia z radością obserwowała, jak jej syn rośnie, jak uczy się nowych rzeczy, jak rozwija się pod jej opieką. Ewa zaczęła także otwierać się na nowe możliwości. Myślała o powrocie do pracy, o rozwinięciu swoich zainteresowań. Zaczęła także spotykać się z innymi samotnymi matkami, z którymi mogła dzielić się doświadczeniami. Zrozumiała, że nie jest sama, wokół niej są ludzie, którzy wspierają ją i rozumieją jej sytuację. Mijały miesiące, a Ewa coraz bardziej odnajdywała się w nowej roli. Czuła, że odzyskała swoje życie nie jako żona Michała, ale jako niezależna, silna kobieta i matka. Z każdym dniem stawała się pewniejsza siebie, coraz bardziej zdeterminowana, by zapewnić swojemu synowi jak najlepsze życie. Ewa postanowiła także zainwestować w swoją przyszłość. Zaczęła studia online, które pozwalały jej na elastyczność i możliwość rozwoju. Każdego dnia, kiedy Filip spał, Ewa siadała przed komputerem, ucząc się nowych rzeczy. Wiedziała, że teraz jej życie zależy tylko od niej i chciała wykorzystać tę szansę, by zbudować stabilny fundament dla siebie i dziecka. Czasem myślała o Michału. Zastanawiała się, co teraz robi, czy żałuje swoich decyzji. Jednak te myśli nie przynosiły już bólu. Były tylko echem przeszłości, którą zostawiła za sobą. Ewa zrozumiała, że koniec ich małżeństwa był początkiem nowej drogi, która prowadziła ją do odkrycia swojej siły, niezależności i prawdziwego szczęścia. Kiedy pewnego dnia spacerowała z Filipem w parku, patrząc, jak jej syn z radością odkrywa świat, poczuła, że jest wreszcie na właściwej drodze. Była wolna od przeszłości, wolna od bólu, który kiedyś ją paraliżował. Teraz liczyło się tylko tu i teraz, każdy uśmiech Filipa, każda mała radość życia codziennego. Ewa zrozumiała, że w końcu odzyskała kontrolę nad swoim życiem i już nigdy nie pozwoli nikomu, by ją z tego pozbawił.